Witajcie ponownie. Dzisiaj nowa sceneria, słoneczko świeci mi w twarz. Jestem w lesie, tak zwanym lesie pamięckim, koło Skierniewic. No jest to miejsce, które bardzo lubię, z którym wiąże się wiele wspaniałych chwil, które tutaj przeżyłem. Ale do rzeczy. Jesteśmy z gitarą. Znamy już sporo akordów. Dzisiaj kolejny akord, pierwszy z akordów tak zwanych barowych. Co to oznacza? Że żeby chwycić ten akord, musimy palec wskazujący położyć bądź na wszystkich strunach, bądź niektórych wybranych. I pierwsze ćwiczenie, które wykonamy w tym celu, to jest właśnie takie, że kładziemy sam palec wskazujący na którymś z progów i przesuwamy, żeby to brzmiało. O to właśnie chodzi. Jeżeli nie brzmią wszystkie struny, zacząć nawet od dwóch, potem trzy struny przyciskać, cztery, pięć i wszystkie sześć. Pomagamy sobie palcem środkowym. Jeżeli ciężko nam nacisnąć, możemy położyć palec środkowy na palcu wskazującym. O, taki trochę jazz nam wychodzi, ale tylko trochę. Dobrze, czyli już wiemy, że musimy ćwiczyć ten palec wskazujący. Teraz przechodzimy w takim razie do pierwszego akordu barowego, który Wam pokażę, czyli F-dur. Często on występuje. Akord F-dur wygląda w ten sposób, że palec wskazujący układamy na pierwszym progu, Palec środkowy układamy na drugim progu na trzeciej strunie od dołu. Palec serdeczny układamy na piątej strunie na progu trzecim, jak widać, i palec mały na trzecim progu pod palcem serdecznym. I tu mamy akord F-dur. To nasze bicie. Chwilę pograjcie ze mną. I to jest akord F-dur. Ale w tym akordzie F-dur możemy zrobić też coś takiego, że odejmiemy mały palec. Wtedy też to tak zwany akord F-dur 7 wychodzi. O, jakiś komar mnie ugryzł. Czyli odejmujemy palec wskazujący. Śmiało też możemy tego akordu używać. Oczywiście możemy dodać również mały palec do akordu F-dur. Puszczamy ten mały palec od tego głównego akordu podstawowego i układamy go na czwartym progu na strunie drugiej od dołu. Brzmi to tak. I mamy akord F-dur. Teraz przejdźmy w takim razie do akordu F-moll, to co na zajęciach ćwiczyliśmy. Akord F-moll łapiemy w ten sposób, że tak jak mamy akord F-dur, to po prostu odstawiamy palec środkowy. Widzicie? Palcem środkowym pomagam sobie przycisnąć struny, czyli układam palec środkowy na palcu wskazującym. Mogę oczywiście troszeczkę sobie uprościć, a zabrzmi już też to, myślę, że trochę ciekawiej. Także jak już mam ten akord F-moll, to mogę sobie ten mały palec również odjąć. I ja tak często robię. A w tym akordzie F-moll mogę oczywiście dodać ten mały palec na strunie drugiej na progu czwartym.
I już macie akord F-dur na różne sposoby i akord F-moll na różne sposoby. Oczywiście tych sposobów i tych pozycji, w których można złapać akord F, mówiąc już ogólnie bardzo, jest wiele. O, na przykład. Ale to kiedyś i kiedy indziej. Dobra, w takim razie zapraszam Was do ćwiczenia. Grajcie ze mną, przypominajcie sobie to, co ćwiczyliśmy na zajęciach. Zaglądajcie na stronkę. Do zobaczenia. Trzymajcie się.